Trzymam w ręku zaczarowane lusterko Dumel Discovery. To niezwykle interaktywna zabawka, którą w całości wymyśliła polska firma Dumel. E, ta zabawka nie tylko zaśpiewa nam piosenki, opowie nam bajki, odpowie na nasze pytania, ale także zdradzi, jaką jesteśmy księżniczką. Jest to zabawka dla dzieci od czterech lat. Głos do niej podłożyła Katarzyna Cichopek. Jej autograf znajdziemy na boku opakowania. Na opakowaniu zabawki znajdziemy treść pytań, jakie możemy zadać, a lusterko na nie odpowie. Oraz dowiedzieć się, że jest dwadzieścia księżniczek, każda z nich ma inną osobowość, że lusterko potrafi zagrać trzy melodie, opowiedzieć dziesięć bajek i odpowiedzieć nam aż na dziesięć pytań. W środku znajduje się też książeczka, w której znajdziemy zarówno opisy księżniczek i bajki, z których pochodzą. Z tyłu znajduje się głośnik, możliwość wymiany baterii zabezpieczona śrubką dla bezpieczeństwa dziecka i trzy tryby pracy. Tryb demonstracyjny pokazujący nam opcje zabawki, tryb zabawy oraz przewodnik, bardzo ważny dla dziewczynek, które nie potrafią jeszcze czytać, bo one tutaj dowiedzą się, jakie pytania mogą zadać zabawce, jakie ma funkcje i poznają ją całościowo. Zobaczcie, jak działa lustereczko. Zobaczcie, jak działa lustereczko. Wystarczy nacisnąć serduszko z przodu.
Witaj, księżniczko. O, ale jesteś ładna. Twoja kolej. Mów do mnie, skarbie.
Naprawdę jesteś zaczarowany?
Oczywiście. Powiem ci coś w sekrecie. Przybywam z zaczarowanego królestwa, gdzie wszystkie lusterka potrafią mówić.
Czy kiedyś zostanę księżniczką?
Kiedy jesteś uprzejma i miła, stajesz się prawdziwą księżniczką.
Ładnie dziś wyglądam?
Jesteś przepiękna. Wyglądasz jak prawdziwa księżniczka.
Ładnie dziś wyglądam?
Oczywiście. Wyglądasz dziś ślicznie. Jeszcze tylko się do mnie uśmiechnij i będziesz najpiękniejsza.
Bardzo dyplomatyczne odpowiedzi. Zobaczmy inne opcje.
Czy chciałabyś się dowiedzieć, jaką jesteś księżniczką?
Tak.
Ja również chciałabym wiedzieć, jaką jesteś księżniczką. Zadam ci kilka pytań, żeby cię lepiej poznać. Odpowiadaj mówiąc tak, nie lub nie wiem.
Jestem przekonana, że lubisz nosić biżuterię, prawda?
Nie.
Okej. Czy lubisz piec ciasto?
Nie.
Świetnie. Czy twoją ulubioną porą roku jest lato?
Tak.
Okej. Czy chciałabyś mieszkać w miejscu? O co chcesz zapytać?
I tak krok po kroku lusterko dojdzie do tego, jaką danego dnia jestem księżniczką.
Zamieniam się w słuch.
Ale poproszę go jeszcze o coś jednego.
Aby się do twoja kolej. Mów do mnie, skarbie.
Opowiedz mi bajkę. Opowiedz mi bajkę.
Posłuchaj opowieści o prawdziwej przyjaźni. Pewnego razu żyła sobie elegancka młoda dama zwana księżniczką mody. Ta śliczna dziewczynka była bardzo smutna. Jej garderoba była pełna pięknych sukien, ale księżniczka... O co chcesz zapytać?
I pokażę Wam jeszcze jedną opcję.
Zamieniam się w słuch.
Zagraj mi coś.
Nie kliknąłeś mi.
No i tak, yy, no i tak można bawić się i bawić całymi godzinami. Lusterko w różny sposób odpowiada na nasze pytanie. E, Jak my odpowiadamy inaczej na pytanie zadawane przez lusterko, odpowiadamy rysopisowi i charakterowi innej księżniczki, więc jest wiele scenariuszy i wiele fabuł, jakie możemy rozegrać i myślę, że to będzie zabawka świetna dla dziewczynek, ale myślę, że chłopcy też czasami będą chcieli zerkać w to lusterko. Polecam serdecznie.